राजकुमार पाछा रह गयो।
उरान देखो।
उरान तो देखो।
Wiem też, że mogłabym cię powstrzymać, ale lepiej spróbuj. Posłuchaj swego serca, co ci mówi.
Ale przerwy są nasze. Rwiemy Cheese Strings i rwiemy, a odlotowe pomysły przychodzą same. Gdy
Strange. I wonder where he is.
Uh-oh.
Wkrótce rozpoczną się smerfne igrzyska!
Taiwan.
Idę trochę popływać.
Czy woda jest zimna?
Ale spoko.
Odkrywaj codziennie biedronowe nowości. Na przykład nowe lody Marletto Delis, obłędnie karmelowe z gęstym sosem.